Ciu, ciu. Andrzeja, o patrzcie, o dzień dobry, tak poza tym. Pachnie rewelacyjnie, Andrzej, gratulacje, witam cię poza tym.
Dzień dobry.
Jest, patrzcie, tu siedzi wąsik, tu jest wąsika ten, a tu moje oscypeczki, mańki kiszka, kiszka ziemniaczana i żurawinka. W miarę takie zdrowe jedzenie, bo tu sam kurczaczek, nie ma wieprzowinki.
Kaszanki.
No nie no, ta kasza też nie jest taka zła. Tam jest grylik, tak grillujemy sobie. Oh yeah, bo już małe tam. Jak to dzieci.
Młoda gwiazda.
Dobra, Majka rower sobie zakupiła oto taką kolubrynę. No ale na razie może być. No stara, sałata już chodzi. Patrzcie, tutaj Andrzej robi. O, patrzcie. Kulinaria, master chef. Wąsata, że nie było, też się przydaje do czegoś. Co? Wąsata wypiła cały kufel mocnego G B S a i nic.
I nic.
A Andrzej mówi, że go pobudza.
Ale troszeczkę.
Ale też wali po całej szklanie.
Ale po dwie łyżeczki, a ty jedną wypijesz.
No, o zobacz, no bogatości będzie.
Nic się walnąłeś.
Haps, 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 dobra. Trzeba tutaj... Co dajemy? Najpierw damy skrzydełka. Nie, to na końcu. Siema mordo, co tam?
Z tej strony Monika Adamczyk. Kontaktuję się z Fundacji Zdrowie Razem, ponieważ ze względu na zniesienie od...
Siema. O, zdrowie razem. Ty, a jesteś robotem, mordeczko?
Halo, słychać mnie?
No dobrze, jest pani robotem?
No niestety nie jestem robotem, chociaż czasem bardzo bym chciała.
O.
Wiem, że czasami tak się wydaje, bo za dużo mówię,
Chcesz co pogadać z nią?
Nie.
ale ja tak już mam.
Ty, kierowniczko, a numery w totolotka podaj. Numery w totka.
Akcja skierowana jest do osób między czterdziestym a...
Numery w totolotka!
Jaka akcja? Chcę to totolotka grać.
A jeśli mogę zapytać, ile pani ma lat?
Ile pani ma lat?
Ile masz lat?
dwadzieścia.
dwadzieścia.
W takim razie przepraszam bardzo.
O, nie ma za co. Na grilla idź.
No widzisz. dwadzieścia to jest...
Za młoda jesteś, bo się nie dasz nabrać na te stare sztuczki.
No tak.
O.
A jakby powiedziała dwadzieścia osiem, no to może...
Ale numery w totka...
Przepraszam bardzo. Za stara mania jesteś. Co, za młoda jesteś? No, chociaż nie dziękuję.
No za młoda jest. Ta. Naciągacze. Spóźniona majówka, ale zawsze coś.
Tak.
Skrzydełka z kaczki, uwierzcie, że były tańsze.
Andrzej robił, no.
Tańsze niż z kurczaka, bo z kurczak...
osiem złotych, a tamte jedenaście.
No. Masakra.
Sprawdzimy, czy dobre. Z grilla.
Oscypki bardzo dobre, jak namrożone. Tam jakieś buty pochowane w krzakach. Kuchnia wąsika, patrzcie, proszę bardzo. Tak się naciesza, kurde.
Próbuj. Tylko bez kości. <laughs> Coś nie do końca wyszło.
Dobra.
Dobrze jest.
Hmm? trzy na dziesięć.
Jest dobrze. <laughs> Stabilnie, tak.
Ujdzie. Pachnie ładnie. Andrzej mówi, że rewelacyjne.
<coughs>
Jeszcze mam wszystkie zęby, nie mam państwowych, mam naturalne, ale nie dałem rady. Mm. Smaku.
Marynata dobra.
Panie, ma marynata rewelacja, ale kaczka mięso ma strasznie gumowe.
By musiała się może bardziej dusić niż piec. Tak. Bo jak w, pie w piekarniku to dwie godziny się piecze.
Ale, ale jaka
Smak jest?
smaczna. Na pewno in, inna niż kurczak.
No.
Różni się. Dobra, Wąsik, włączaj kamerę, sama spróbuj. Poczekaj. Jak smakowała kiszka Boża?
E, całkiem, całkiem może być.
Dobra. A patrzcie wąsatą.
<laughs> A widzisz, się mieści.
<laughs> Widzicie, co ona je poza kadrem? Ona je kości, dlatego wygląda jak sama kość.
Widzisz? Nie no, ja wszystkie obgryzłam, nie widzisz?
Ja myślę, że ty będziesz się dopiero jeść.
<laughs> A, okej.
Jak piesek, ham, ham, ham.
Nie, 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 to jest...
Kiszka Boża. Mm. Czemu nie jesz? Wąsik, no.
Ale podziękuję, już, już zjedzone.
Dobra. Może teraz w końcu.
Jak?
Smakuje jak takie pire ziemniaczane.
Która dla mnie?
Masz na talerzu.
Ta, no te talerze są.
Ta na talerzu, dziękuję.
Smakuje jak pire ziemniaczane.
Spróbuj z żurawiną.
Kiszkę?
O. Mm. Ale kawałek mięska widać w środku.
Bo, no to, no tam trzydzieści procent pisało wieprzowiny, więc...
Próbuj, masz łososia.
Ile na dziesięć?
Nie ma musztardy.
Takie powiem, takie bezpłciowe, ale dobre nawet. Kiszka ziemniaka, jak ktoś lubi ziemniaki. Okej. Pauza. Pauza. Andrzej, czy jak prowadzę taki pojazd mechaniczny pod wpływem...
Ale jesteś pod, właśnie pod wpływem jesteś. Nie, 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 bo nie.
Nie, nie, nie. Andrzej, we no, bo to ciężko jedno...
Właśnie nie jest pod wpływem.
Whee! <laughs> Dawaj, z rozpędu ją puść.
Jedziesz, mam.
Ten, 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 ten. Uciekła. Może do bagażnika i będzie...
Nie no, do przodu ma jak czołg dawać.
Tak jest. O, zawstydziliście nas.
Do kierownicy może.
O, Andrzej też. Gdzie będziesz w lewej ręce trzymał, będziesz udawał statuę wolności.
No to już tak.
Kask jest, bezpieczeństwo, przede wszystkim B H P.
Bezpieczeństwo.
Nie ma to jak dobry grill, impreza.
I to na trzeźwo.
<laughs> Na trzeźwo.
No, Andrzej.
Andrzej pił bezalkoholowe, bo jest furą. Co innego wąsata.
I ty.
<laughs> Dobra, idziemy tam na drogę. Dawaj.
Jak?
No jak?
No nie wiem.
No jak no?
No nie.
No odkręcasz, nie w tą stronę. O i teraz.
A.
No.
A, dobra.
<laughs> Dobra. Ty, ale się zaczął strzelać.
Andrzej.
Whee!
O, nad trekingiem patrz, ale no.
Woo!
To nawet by było lepiej.
Jak? Zobacz! To jest... Ty, Andrzeja wysyłamy na front! Zobacz, wariata!
Przesada.
Ruskie dwa tysiące dwadzieścia dwa! Uhuhu.
Tak tyłu nagraj całego.
Ale kopci!
No, ale dużo strzałów patrz ile.
Tak, tak! O, coś od tyłu się dymi.
Oj, o. Spokojnie. No, tak.
O,
Trochę się podbierało, ale...
chyba tak.
Nie, ale się nie.
Andrzej, spokojnie.
Ty zobacz, to się dymi z tej strony.
Chwila.
Andrzej. Andrzej się bawi w tego. <laughs> W diesla. Diesel musi kopcić, panie. A, A co ty tutaj chcesz do tej nory się wpierdzielić? A jak stąd wyjedziesz?
O. No właśnie nie wiem, jak wyjedzie, ale...
No właśnie nie wiem.
Chyba, no tutaj.
<laughs> Ty, ale weź jakąś mniejszą przerzutkę, żebyś lepiej miał jeździć.
No, bo tam są przerzutki w ogóle?
No są, działają. Działają!
Wyjedziesz jakiś grata w las.
Ale to musisz jechać. O, widzisz?
Dawaj tam na jedynkę wbij.
Ta.
O!
O, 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 ty zobacz, o, zobacz, bajera je.
O! Proszę! Ma chęci.
<laughs> Po to ma kask, że jak się wywróci, to ten.
No tak. To jest profesjonalny.
Tak. Włączyłeś sobie jakieś mniejsze przerzutki?
<laughs> Tak.
Ty, ale to jakieś niskie musisz sobie ustawić.
Gdzie to?
No mam ustawione niskie.
Jeszcze nie masz. Tutaj, zobacz, pa. Tu musisz.
No to najmniejszą kropkę. O!
Dawaj, o teraz, zakręć pedałami. O, o, widziałeś?
Jeszcze przekręć tam. O, no i od razu leci.
Teraz to będziesz gnał jak bombowiec. Ty, ale leś mu podpal te dymy.
Czekaj, chodź.
<laughs> Chodź tutaj! <laughs> Grillu Machonego, ty! <laughs> Andrzej, uciekaj, bo to wybuchnie! <laughs> Jezu! No po...
Czekaj, zgubił się chłopak.
Poczekaj, zaraz będziemy...
O, jedzie.
Ty, jaki ty, jaki dopalacz!
Ale się... To się jara to z tyłu.
To się pali!
Dawaj, Andrzej!
Andrzej, dawaj, mordo! O człowieku, oprawy możesz robić normalnie. Dun, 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 dun. Ty, ale jaki silnik normalnie. Zobacz, zobacz, jaki odrzutowiec.
Odrzutowy!
Uhu!
Na górkę, Andrzej!
Na górkę z gruzem, Andrzej.
Ale zakopciło. O kurde.
Andrzej,
Jakby kosmici wylądowali.
ktoś pomyśli, że tutaj naprawdę się komuś samochód jara.
No.
O,
O, już.
o, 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 ładny zachód słońca.
O, Andrzej się zakopał.
<laughs> Andrzej jest okej.
Dobrze jest.
Możesz na stojąco jechać.
O, mam. Czekaj, no tak weźmiemy. O.
O, ty, no, Andrzej, zobacz. No.
O, i, i przykleisz.
Pierdzieli się to.
A co się przyklei taśmą?
Taśmą.
Andrzej, taśmą się przyklei, się nie bój.
O, a była taka ładna gleba, no.
No, jeszcze nie do końca.
<laughs> Dawaj jeszcze raz. Dawaj replay, dawaj replay, bo się nie nagrało.
<laughs> Bo, bo. O kurczę.
Ty, ale zobacz, jak ten rower się nazywa. Strong!
Wiesz, Andrzej, jesteś strong.
Nie.
<laughs> Nie, jak to nie musisz. Jakby kryją to.
Czekaj!
Ty?
Najpierw rzymskie.
To podpalaj.
O! O!
Uważaj na wulkan.
O, jakie to ładne jest! Jakie to ładne jest!
No z daleka, bo ładnie. Patrz jak to.
Kurwa! Andrzej! Mordo! Jakie to ładne jest!
No, ale ładnie.
Wykręcaj!
Nie wiem, gdzie to.
Andrzej, wykręcaj!
Cofaj!
Gdzie on jedzie? Whee! Wąsata! Dawaj pod wulkanem! Wee! Whee! Tylko nie posianym! Kurwa!
Patrz jaki ogień.
Ogień z dupska leci!
Ale jaki piękny.
Kurwa, Andrzej! Zobacz, jaki ogień z dupska leci!
Tych ziemniaków wszystko na mnie leciało, nie?
Ziemniaki.
Nie mogę się duszę, wąsata.
Tu.
O Jezu, tylko nie posianym! O Jezu!
Ale śmierdzę.
Diesel jest! Jest diesel, jest impreza! O, to zastrzela!
Ogień, tak jest.
O Jezu!
Tak tam siedemdziesiąt strzał chyba.
Więcej grilli, <laughs> więcej grilli tu trzeba. O, panie, tutaj coś dymi się.
Ale trytytka jest dobra, trytytka widziałeś?
Jest! Twoja trytytka go uratowała!
Właśnie.
Jezu! Kicha mi pęka! Ale powiem ci, wyglądało to epicko.
No, a tego ogień w dół.
Ja biegłem w tej fontannie jak dziecko we mgle.
A nie było ciepło?
<coughs> Nie, bo włosów chyba nie spaliła nic sweterka.
A, nie widać.
O.
Ale Andrzej, epicko wyglądałeś, naprawdę.
Tak. Będziesz mógł sobie... Z...
Śmierdzę zbuczyną.
Co?
Śmierdzę
A.
Dobra, dawno nie strzelałeś, to dlatego. Odzwyczaiłeś się od zapaszku.
Po co ci hamulec?
Wyrzutnia.
Wyrzutnia. Znaczy, ale komet.
Wyrzutnia. Komet, komet.
Spokojnie. B H P jest zachowany.
Tak jest. Kask jest, to jest najważniejsze. Dobra, odpalamy?
Tak, trzy, cztery.
<laughs> Ta, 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 ra, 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 ta, ta, ra. O, to jest normalnie. Dawaj, Andrzejek! Mordo! Jedziesz! Jedziesz, mordo! Uhu! Jezu! Jackass, historia prawdziwa! Jedź, mordeczko, jedź! O, ta się skończyła już! O, Jackass!
O, nic nie widziałem, nic. Nie widziałem co robię.
O Jezu! Jezu! Nie, nie strzelaj po ludziach! O, o. Arrivederci!
I ta z tyłu jakaś lepsza jest, co się dzieje? Przód wygasł.
Bo jedna była finałowa, druga, wiesz, początkowa.
A, okej. Ale krasing ładny.
Kicha mi pękała. To byłoby na tyle. Więcej grilla u Machonego. Na razie. Oczywiście w filmie brali udział profesjonalni aktorzy.
I Andrzej był trzeźwy.
I Andrzej był trzeźwy.